Dzisiaj zaczynamy nowy cykl. Nowy cykl, w którym będziemy chcieli jeszcze lepiej, jeszcze bardziej uwielbić Jezusa i jeszcze bardziej nauczyć się, posiąść wiedzę, doświadczenie, jak żyć w sposób zwycięski. No i to jest dla mnie wielka radość, że mogę dzisiaj ten cykl rozpocząć, zacząć. Czuję się niezwykle wyróżniona. I mam nadzieję, że Ty również czujesz się wyróżniony wobec tego, że to dziś sam Jezus kieruje do Ciebie słowo. Słowo, w którym chce Ci dać siłę i moc ku temu, żebyś żył jak człowiek, który jest zwycięzcą, który jest przeznaczony do zwycięstwa. Ta Ewangelia na dzisiaj, Ewangelia z dzisiejszego dnia, to Ewangelia z 14 rozdziału Ewangelii według świętego Jana. To są konkretnie wersety od 6 do wersetu 14. Ale my skupimy się na trzech konkretnych zdaniach. Te trzy konkretne zdania w tym dzisiejszym dniu będą dla nas jak trzy przystanki. Czasami, kiedy wybieramy się w podróż, jedziemy gdzieś daleko, to mijamy różne krajobrazy, różne widoki. Ale tak naprawdę poznajemy te miejsca, w których się zatrzymaliśmy, w których weszliśmy w relacje z innymi ludźmi, tam, gdzie zatrzymała się nasza stopa. No więc zatrzymujemy się. Pierwszy przystanek, w którym Jezus mówi: ja jestem w Ojcu, a Ojciec jest we mnie. I wzywa Ciebie do tego, abyś Ty również był w Nim, w Jezusie i w Ojcu. Co to znaczy być w Jezusie i co to znaczy być w Ojcu? To znaczy nic innego niż to, co być w Jego obecności. Jest też tak, że tą obecność Bożą nieraz mylimy z emocjami, z jakimś takim poczuciem, stanem uniesienia, z tym, co czujemy generalnie. Kiedy Jezus mówi dzisiaj nam, odnosząc się do tego 14 rozdziału Ewangelii Janowej, o byciu w Nim czy byciu w Ojcu, chodzi Mu o coś zupełnie innego. Chodzi o to, żebyś dzisiaj, tego dnia, kompletnie wszystko odniósł do Niego. Twoje myśli, aby były zanurzone w Nim, w Jezusie. Twoje czyny, aby brały początek w Nim, w Jego Słowie. Wszystko, co dzisiaj będzie się w Twoim życiu działo, w Tobie i obok Ciebie, to na co masz wpływ, aby było Jezusowe i złączone z Nim. Dobra, drugi przystanek. Kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Czy masz wątpliwości, że jesteś przeznaczony do zwycięskiego życia, słysząc takie słowo? Że będziesz dokonywał takich dzieł, jakich dokonywał Jezus, a może i jeszcze większych? Przecież Jezus jest największym zwycięzcą wszechczasów. On pokonał śmierć, On pokonał grzech.
On dokonywał wielkich czynów pełnych mocy i dzisiaj mówi do ciebie, ty też jesteś do tego przeznaczony. I trzeci przystanek. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić będziecie mnie w imię moje, ja to spełnię. I Jezus mówi ci dzisiaj, wszystko, co płynie z twojego serca, wszystko, co jest twoją potrzebą, On chce spełnić, daje tylko jeden warunek. Chwała Boża, chwała Ojca. Wszystko, czegokolwiek dokonał w życiu swoim ziemskim Jezus, było po to, aby oddać Bogu chwałę, aby oddać chwałę Ojcu. I tą obietnicę składa również Tobie, składa również każdemu z nas, składa ją Kościołowi. Jeśli będziemy chcieć żyć dla chwały Ojca, dla chwały Boga Wszechmogącego, to On będzie doskonale odpowiadał na wszystkie nasze potrzeby, na wszystkie Twoje potrzeby. I bądź dzisiaj tym, który jest z Nim złączony, trwa w Jego obecności, wierzy w Jego świętą obietnicę, czyli to, że jesteś przeznaczony do zwycięskiego życia i prosi Go w imię Jego po to, aby to wszystko, co uczyni w Twoim życiu Jezus, było tym, co odda Bogu Wszechmogącego chwałę. Więc w drogę, start. Co prawda zatrzymaliśmy się, bo to jest przystanek, na którym wysiadamy, ale wysiadasz tylko po to, żeby pójść w dalszą drogę tego dzisiejszego dnia z Jezusem, w Jego imię i zanurzony w Jego Słowie.